Siemanko, dzisiaj kontynuacja tematu z ostatniego materiału, a mianowicie przejdziemy sobie do tego, w jaki sposób najlepiej łączyć, moim zdaniem najlepiej łączyć siłownię i bieganie, tak aby siłownia pomagała nam w osiągnięciu jak najlepszych rezultatów w bieganiu. Także jeżeli jesteś zainteresowany, to zapraszam do materiału. A teraz krótkie intro. Zanim przejdziemy do materiału, proszę daj łapkę w górę, zasubskrybuj kanał. Dzięki temu mam motywację do tego, żeby nagrywać jak najwięcej treści, materiałów i dzielić się wiedzą i informacjami z Wami. Także przejdźmy do materiału. Moim zdaniem najlepsza metoda do wspierania swojego biegania na siłowni to jest metoda Maffetona połączona z bieganiem metodą Pause. Czym jest metoda doktora Maffetona? Otóż na siłowni jest to tak zwany Power Output Workout, czyli trening utrzymania mocy. A polega on na tym, aby wykonywać ćwiczenia siłowe na ciężarze między 70 a 80% swojego maksymalnego ciężaru na jedno powtórzenie, na maksymalną ilość powtórzeń bądź na powtórzenie jedno przed upadkiem mięśniowym, tak aby za kilkadziesiąt sekund znów zrobić kolejną serię do upadku mięśniowego i robić tak do momentu, aż nie udaje nam się wykonać kolejnego powtórzenia z danym ciężarem. Ta metoda ma to do siebie, że jest bardzo trudna w wykonaniu. Sam ją testowałem na sobie i wymaga od Ciebie bardzo dużej siły woli, ponieważ wykonywanie ćwiczeń złożonych, na przykład na nogi, na maksymalną ilość powtórzeń, takich jak przysiad, bywa bardzo, bardzo trudne. Dlatego w planach, w których wykorzystuję tą metodę, na przykład StrongerRunner, które przygotowują do dystansów między 5 a 5 km a ultramaraton, które możesz znaleźć na stronie strongerathlete.pl. Te ćwiczenia są zmieniane i ciężar jest również zmieniany i progresujemy ciężarem bez względu na to, ile wykonaliśmy powtórzeń na treningu poprzednim.
W treningu pod maraton i ultramaraton już wykorzystujemy zamiast sztangi i przysiadów ze sztangą z tyłu, wykorzystujemy suwnicę, czyli tak zwany leg press, ponieważ to odciąża nasz kręgosłup lędźwiowy i pozwala naprawdę skupić się na pracy tych nóg. Ale same nogi nie pracują w trakcie biegania. W trakcie biegania również pracują ręce, pracuje całe ciało. Dlatego w planach powinny się znajdować również takie serie na górę ciała, na wypychanie, na przyciąganie, aby nasz organizm był wytrzymały cały, nie tylko nogi. Żebyśmy nie tracili pozycji w trakcie biegu. Jeżeli biegniemy na 5 km, to ten bieg będzie bardzo, bardzo, bardzo szybki. Będzie bardzo wymagający pod kątem technicznym i będzie bardzo wymagający pod kątem intensywności. Natomiast jeżeli biegniemy ultramaraton, załóżmy 80 km, to ta wytrzymałość będzie kluczem dla nas i też będziemy musieli umieć odpowiednio utrzymać pozycję naszego ciała, technikę biegu przez cały okres trwania ultramaratonu i nie będziemy biegli tak szybko, jakbyśmy biegli te 5 km. Stąd ilość serii powinna się różnić w zależności od ilość serii roboczych, czyli tych do upadku mięśniowego, powinna się różnić w zależności od tego, jaki dystans chcemy przebiec. Dlaczego w tej metodzie, dlaczego ja osobiście uważam, że ona jest bardzo dobra, wykorzystuje się ćwiczenia złożone i wykorzystuje się serię do upadku mięśniowego? Otóż wykorzystuje się je, ponieważ w takich seriach i przy tak dużym ciężarze wykorzystujemy włókna szybko kurczliwe, wolno kurczliwe oraz wykorzystujemy włókna pośrednie. Dzięki temu wiemy, że jesteśmy w stanie wygenerować bardzo, bardzo dużą moc przez bardzo długi okres czasu. Porównywalnie jakbyśmy podbiegali pod górę, na pierwszym podbiegu utrzymujemy moc na poziomie około 95% do 100% maksymalnej mocy. Następnie w następnym podbiegu, gdy takiego treningu nie wykonujemy, najczęściej spada nam ta moc dosyć drastycznie, a ten trening pozwala nam utrzymać tą moc na mniej więcej takim samym poziomie, bądź z delikatną stratą, delikatną rzędu 2, 3, może 5%. Dlatego warto takie treningi wplatać w swój plan treningowy, ale też warto testować na sobie, jak się czujemy po takich treningach, ponieważ te treningi nie są długie, ale są szalenie trudne. Dlatego warto sprawdzić, w jaki sposób Twoje nogi zareagują.
i bądź Twoje ręce, bądź Twoje plecy, ponieważ przyciąganie również jest ważne, żeby utrzymać odpowiednią pozycję góry ciała, żeby łopatka była odpowiednio napięta, żebyśmy mieli odpowiednią pozycję, gdy biegniemy. W takim razie, jakby wyglądał taki plan treningowy na siłowni tą metodą plus plan biegowy? Osobiście wykonywałbym go w taki sposób i wykonywałem go w taki sposób, jak szykowałem się do biegów ultra. W poniedziałek mamy siłownię i nogi. W zależności od dystansu, na jaki się przygotowujemy, mamy kilka serii roboczych. Możemy <clears throat> wykorzystać przysiad z tyłu, przysiad z przodu, co jest zdecydowanie trudniejsze i prędzej nam padnie pozycja niż nogi. Możemy wykorzystać suwnicę bądź hack squat. Na suwnicy jeszcze dodatkowo możemy robić to jednonóż bądź obunóż. To jest dodatkowa możliwość. I wtedy w zależności od tego, na jaki dystans się przygotowujemy, wykonujemy tyle mniej lub więcej serii roboczych do upadku mięśniowego z bardzo krótką przerwą pomiędzy. Następnego dnia, jeżeli jesteśmy w stanie, ja osobiście byłem, to warto sprawdzić, wykonujemy sprinty. Sprinty na dystansie między 200, 400, 600 metrów, w zależności oczywiście od dystansu, na jaki się przygotowujemy. <clears throat> Dlaczego sprinty? Ponieważ aby biegać szybko, musimy biegać szybko. Sprinty są doskonałe do tego, żeby podnieść intensywność wysiłku, poprawić jakość techniki i zwiększyć efektywność mitochondriów oraz pobudzić nasz metabolizm, bo zależy nam na tym, żeby bieganie było bardzo ładne, bardzo efektywne technicznie. I szybkie biegi są zawsze w cenie i dobrze umiejętne bieganie szybko jest zawsze dobre. Kolejny dzień to jest, zapomniałem dodać oczywiście, dlaczego robimy w poniedziałek trening siłowy nóg, ponieważ odpowiedź hormonalna na weekend będzie najlepsza i wtedy będziemy zregenerowani po to, żeby móc biegać długo. Także już wiemy, że w weekend będziemy wykonywać długi bieg. I może to być metodą Maffetona, czyli na tętnie 180 minus nasz wiek wykonujemy długie wybieganie, bądź możemy wykonywać wybiegania długie na czas, a później wykorzystywać to tempo, którym przebiegliśmy dany dystans do biegów tempowych na dłuższym dystansie.
Jesteśmy przy środzie. W środę wykonujemy górę ciała, wypychanie na <clears throat> górę ciała i przyciąganie na górę ciała. Możemy wykonywać to poziomo bądź pionowo. To zależy od tego, co preferujemy. I to by było na tyle. Dodatkowo możemy wykonać jakieś ćwiczenia pomocnicze. W czwartek wykonujemy biegi tempowe na dłuższych dystansach, na dłuższych zakresach 800, 1600, 3200 metrów, w zależności od tego, na jaki dystans się przygotowujemy. Możemy też biegać w tempo przez daną ilość czasu. Piątek to jest trening albo kolejny góry plus interwał o bardzo wysokiej intensywności, na przykład na airbike'u, o czym wielokrotnie wspominałem, że jest to moje ulubione narzędzie. Dlaczego interwał na airbike'u jest taki dobry? Ponieważ pracuje całe ciało, jest mega intensywny. Podejrzewam, że nigdy nie wskoczysz na taką intensywność wysiłku, jak zrobisz to na airbike'u, jeżeli zrobisz to naprawdę na maksa. I tak naprawdę ten airbike minimalizuje potencjalne kontuzje. Lub mamy drugą opcję, możemy zrobić trening full body workout, gdzie pracuje wszystko, robimy serię jednonóż bądź serie łączone plus ten interwał. I jak już wcześniej wspomniałem, w sobotę mamy długie wybiegania, czyli ćwiczymy to, do czego się szykujemy. W zależności od dystansu, jaki będziemy chcieli pokonać, to wybieganie będzie dostosowane do tego dystansu. Tak wygląda moim zdaniem najlepsze połączenie siłowni, tak żeby siłownia wspomagała bieganie. Jeżeli Ty masz jakieś inne doświadczenia i chciałbyś się nimi podzielić, proszę uprzejmie, z chęcią poczytam, pouczę się czegoś nowego, sprawdzę doświadczenia innych, jeżeli chodzi o siłownię. Ja to przetestowałem na sobie, przetestowałem to też na kilku moich klientach, którzy mają bardzo dobre rezultaty, w tym też na kolarzach. Jestem mega zadowolony z efektów, ale warto, żebyś sprawdzał, sprawdzała, jak takie treningi zadziałają na Ciebie. Dlaczego? Bo każdy reaguje inaczej, każdy ma inne proporcje włókien mięśniowych w organizmie, każdy ma inną psychikę, jeżeli chodzi o trening i nie każdy jest w stanie wykonać maksymalną serię powtórzeń w przysiadzie, a następnego dnia iść biegać dosyć szybko. Także to zawsze warto sprawdzić na sobie i później manipulować tym treningiem, dostosowywać go pod siebie. Nie zawsze się udaje tak, że jedna generalna formatka działa na wszystkich. Rzadko kiedy się tak zdarza, ale może działać na większość osób. Także z chęcią poczytam Twoje doświadczenia w połączeniu treningu siłowego i biegania, tak żeby trening siłowy wspomagał bieganie. W następnym materiale opowiem, jak łączyć budowanie siły i bieganie oraz w kolejnych materiałach opowiem, z jakich butów i jakiego sprzętu korzystać, gdy chcemy biegać długie dystanse bądź krótsze dystanse oraz jesteśmy osobami, które są albo doświadczonymi zawodnikami siłowymi, albo trenują siłowo bardzo długo, a chcą rozpocząć nową przygodę z bieganiem. Także dzisiaj to będzie wszystko w tym materiale i do zobaczyska w kolejnych materiałach.